Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński. Jesteśmy dzisiaj w, na festiwalu filmów żołnierzy niezłomnych i wyklętych. No proszę bardzo, tu jest nasza pani posłanka, może pani się przedstawi?
Znaczy pani poseł, nie posłanka.
Pani poseł, dobrze.
Poseł Małgorzata Zwiercan, przewodnicząca Sejmowej Komisji Polityki Senioralnej.
O, proszę panią, dzisiaj pani tu jest y, na tym festiwalu i co pani będzie prezentować?
Znaczy ja również już wczoraj byłam na, na festiwalu, gdzie były wręczane y, na gali y, otwarcia, gdzie były wręczane statuetki Drzwi do Wolności, Sygnety Niepodległości.
Rozumiem.
Miałam przyjemność również jedną wręczać. Y, Festiwal, jedenasta edycja już festiwalu Niepokorni, Niezłomni, Wyklęci jasno mówi, że tutaj staramy się przypominać i upamiętniać walkę o niepodległość ludzi, którzy walczyli o właśnie wolną, niepodległą Polskę. Dzisiaj mam zaszczyt prezentować album Ludzie Sierpnia w Gdyni pod tytułem Kobiety Solidarności, którą przygotowałam i której promocja była w Zarządzie Portu Gdyni trzydziestego sierpnia w ramach podpisania porozumień, uroczystości podpisania porozumień sierpniowych. Album Kobiety Solidarności mówi o cichych bohaterkach, nie tylko o tych, które walczyły faktycznie, tylko również o, o tych kobietach, matkach, żonach, siostrach, które mówiły najczęściej, że one nic nie robiły. Ja chciałam pokazać, jak wielki wpływ właśnie one miały na to, że ich właśnie mężowie, ich ojcowie po prostu mogli stanąć i w roku osiemdziesiątym stanąć do strajku, razem z nim, w nim uczestniczyć, a również potem działać na rzecz niepodległego bytu państwa polskiego.
Rozumiem. Ja akurat tak się składa, byłem uczestnikiem strajku sierpniowego i członkiem Międzyzakładowego Komitetu Strajkowego przywódcą strajku Meprozet. Współpracowałem z Anną Walentynowicz, Joanną Dudą Gwiazdy, Alinką Pieńkowską. To są właśnie te kobiety. I te kobiety, ja ostatnio przy mojej fundacji na stacji Strzyża widziałem namalowane murale. Czy pani coś może na ten temat powiedzieć, jak i skąd się wziął ten projekt, żeby te murale namalować?
No, ten projekt, jak wiele innych, bierze się stąd, że chcemy właśnie przypominać pamięć o bohaterkach, o tych kobietach, które walczyły, także które dążyły do tego, żeby ta nasza Polska faktycznie była niepodległa.
Żeby, żeby była suwerenna i wolna.
Na pani przykładzie widzimy, że coraz więcej kobiet bierze udział w, w polityce. Czy pani uważa, że to jest dobry kierunek?
No myślę, że bardzo dobry kierunek, że kobiety również są aktywne i biorą udział i w mniejszej polityce, takiej właśnie tej samorządowej, ale również w tej polityce, tak jak mówimy, dużej, tak, parlamentarnej czy i senackiej. Także jest to, jest to bardzo ważne, bardzo ważne, żeby kobiety również swoim głosem mogły mówić głośno o sprawach i przypominać właśnie, tak jak dzisiaj przypominamy, kobiety, kobiety walczące, kobiety ciche bohaterki.
Dlaczego kobiety?
Dlaczego kobiety? No bo jesteśmy bardzo ważne. Bez kobiet to po prostu nie byłoby naszego świata.
Smut, smutny świat by.
<laughs> Nie byłoby po prostu jego.
Rozumiem. Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję.
No, jak widać, tutaj można ciekawych ludzi spotkać. Jest tu też minister Sellin, no i różni inni ciekawi ludzie. Pozdrawiam, Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński. Dla was z Festiwalu Filmów Fabularnych Niepokornych, Niezłomnych, Wyklętych, który właśnie trwa. Jutro będzie gala o osiemnastej. Dziękuję bardzo.